1500 pipsów w ciągu dnia, 718, 550, pomnożone konto razy 56, kolejne pomnożone konto razy 10, wszystko podczas jednej sesji. Słuchajcie, mamy do czynienia z Traders Academy. Traders Academy największą polską społecznością traderów, w której nie płacicie żadnych abonamentów, żadnych subskrypcji. Kolejna sprawa, RR, jeżeli chodzi o Risk per Reward, czyli ratio, w którym wyznaczamy sobie nasz zysk względem naszego wkładu. Proszę spójrzcie, lipiec 1 do 33, sierpień 1 do 10, wrzesień 1 do 109, październik 1 do 86. Zobaczymy, jak zostanie zamknięty listopad. Wszystko to otrzymujecie za darmo w ramach Traders Academy. Słuchajcie, Traders Academy jest jedyną taką akademią na polskim rynku, a znamy ich wiele, znamy wiele grup płatnych, gdzie musimy płacić abonamenty za różnego rodzaju sygnały, za jakieś analizy itd., itd. W Traders Academy mamy prawie 8000 osób, 8000 użytkowników, którzy dzień w dzień razem z naszymi edukatorami, z osobami, które uczą, edukują tych ludzi, działamy wspólnie. Ja zresztą działam, jeżeli chodzi o Traders Academy, w dziale związanym z DeFi, czyli zdecentralizowane finanse i w każdy czwartek zapraszam Was o godzinie 19 na spotkania związane z tym tematem. W najbliższy czwartek uruchamiam na nowo agendę dla nowych osób, czyli dla osób świeżych, które tak naprawdę jeszcze nie mają styczności, nie miały, bądź też dopiero zaczynają z rynkiem memcoinów. No i będziemy mieć te podstawowe zagadnienia, czyli co to są memcoiny, dlaczego memcoiny pompują, psychologia tłumu i viral marketing, jak rozpoznać moment wejścia i wyjścia, narzędzia, podstawy analizy. No i tutaj będziemy sobie omawiać DexScreener, GMGN, Auction Padre, Solscan i wiele innych narzędzi, które umożliwiają nam tak naprawdę działania na tym rynku. No i oczywiście już później działania praktyczne. Tak czy inaczej, wszystko to macie w ramach jednej akademii. Forex, krypto, DeFi, to wszystko za darmo, bez żadnych ukrytych opłat. Tak więc pytanie do Ciebie. Jeżeli interesujesz się rynkami finansowymi, jeżeli chcesz na tych rynkach zarabiać, bądź też chciałbyś cokolwiek robić w tym kierunku, aby zarabiać, no to musisz koniecznie być z nami tutaj w Traders Academy. Jeżeli chodzi o Traders Academy, masz dostęp bezpośrednio za moim pośrednictwem. Piszesz do mnie na @konradnet na Telegramie, link bezpośrednio do mojego username znajdziesz w opisie pod tym filmem i możesz rozpocząć swoją przygodę z tym rynkiem. Oczywiście każdemu, zanim cokolwiek zacznie robić, polecam przede wszystkim zapoznanie się, bo w ramach tej akademii, poza tym, że mamy dostęp do wielu materiałów takich typowo dydaktycznych, to przede wszystkim robimy codzienne sesje związane właśnie z tym, co podczas tej Na Akademii jest jakby dostępne. Live sesje, na których tradujemy, na których skalpujemy, na których omawiamy różnego rodzaju sytuacje na rynku, robimy analizy, robimy poziomy wejścia, jeżeli chodzi o różne asety. Jeżeli chodzi o DeFi, tu przed chwileczką Wam pokazywałem, co robimy, natomiast docelowo tworzymy grupę na DeFi i będziemy razem wspólnie tradować, jeżeli chodzi o rynek memecoinów. Tak więc serdecznie zapraszam. Słuchajcie, ja myślę, że nie ma się tutaj nad czym zastanawiać. Jeżeli coś jest za darmo, to trzeba chwytać. Pytacie się, dlaczego jest to za darmo? A to dlatego, że my zarabiamy tutaj na rynku. Nie zarabiamy na ludziach, nie zarabiamy na tym, żeby kogoś skubać na jakieś abonamenty i tak naprawdę to, co, że tak powiem, dostarczamy, to byłoby z tym różnie. Tu każdy tworzy społeczność i tu każdy sobie pomaga. Oczywiście no, nie mówię tutaj, że wszyscy każdemu i każdemu, ale pamiętajcie, tylko w ten sposób jesteśmy w stanie jakby działać na tym rynku. Dlatego jest mi niezmiernie miło, jestem zaszczycony, że jestem częścią tej akademii, że działam razem tutaj z chłopakami i przypuszczam, że nawet nie to, że przypuszczam, jestem pewny, że do końca tego roku przebijemy 10 tysięcy osób. To świadczy o tym, jak ten rynek został zepsuty właśnie przez te wszystkie pseudo grupy, nie grupy, kursy płatne po ileś tam set złotych, tysięcy i tak dalej. Tu macie to wszystko za darmo. Tak więc słuchajcie, co ja tutaj dużo może <laughs> mam mówić. Wbijajcie bezpośrednio do mnie na Telegram, łapcie dostęp do Akademii, uczcie się. Jeżeli coś Wam nie będzie pasować, zwyczajnie możecie się usunąć z Akademii. Dodam tylko, że sercem Akademii jest Discord, serwer Discord. No i kolejna sprawa, raz bądź też dwa razy w tygodniu będę robić live'y, w których będę Wam pokazywać, co się dzieje właśnie na takich sesjach. A dzieje się bardzo dużo, zresztą pokazywałem Wam na samym początku. Są to niesamowite wyniki i nie działamy tutaj tak naprawdę po omacku. Wszystko jest starannie ułożone. Powiem Wam jeszcze jedną rzecz w tajemnicy. Idziemy nie tylko na Polskę, ale również uruchamiamy grupy anglojęzyczne, hiszpańskojęzyczne i w przyszłości z pewnością gdzieś tam Azja. Tak więc idziemy globalnie, słuchajcie, nie zatrzymujemy się, chcemy pokazać wszystkim innym, że można, że nie trzeba skubać ludzi, nie trzeba ich doić na abonamenty. Wystarczy dobra wola, odpowiedni ludzie w teamie i społeczność, która jest podstawą takich przedsięwzięć, takich projektów jak Traders Academy. Słuchajcie, ja jestem zajarany, jestem w Traders Academy od ponad 6 miesięcy. No i co? Rośniemy. Tyle z mojej strony, słuchajcie. Dziękuję za uwagę i zapraszam serdecznie do Akademii. Trzymajcie się, cześć.